W ostatnim czasie doszły do nas niepokojące informacje dotyczące praktyk w Mazowieckim Szpitalu Specjalistycznym na radomskim Józefowie. Sprawa dotyczy Pawła Moczydłowskiego, studiującego w Białymstoku młodego radomianina, który jest zobligowany do odbycia miesięcznych praktyk zawodowych będących warunkiem koniecznym do spełnienia, by zaliczyć rok akademicki. Uczelnia, w tym przypadku Uniwersytet Medyczny w Białymstoku, wydaje porozumienie, które daje studentowi możliwość zawarcia umowy z wybranym szpitalem, w którym ten może odbyć praktyki. Jeden z paragrafów umowy zabrania czerpania z praktyk korzyści finansowych. Oznacza to, że student nie może ani pobierać wynagrodzenia, ani praktyk opłacić, choćby tego chciał. Mimo nadmienionego zapisu Mazowiecki Szpital Specjalistyczny takich opłat żąda. Władze placówki wymagają 1100 zł oraz badań na obecność koronawirusa, które kosztują około 500 zł.
Nie wolno zapominać, że to jest moja praca, to nie tylko ja się uczę. Jestem zmuszony odbywać praktyki zupełnie w innym miejscu. Dzwoniłem do w sumie 5 szpitali, z czego udało mi się ostatecznie umówić ze szpitalem w Skarżysku. Z tym, że jest to 50 km w jedną stronę, czyli dziennie będę musiał pokonywać 100 km, aby móc odbyć te praktyki.
Inną opcją było odbycie darmowych praktyk w Uniwersyteckim Szpitalu w Białymstoku. Te jedynie narażałyby na koszty związane z życiem w innym mieście. Tym samym najlepszą opcją pozostało odbycie praktyk w szpitalu w Skarżysku Kamiennej, choć nikomu nie trzeba wyjaśniać, że pokonywanie 100 km dziennie przez miesiąc również wiąże się z obciążeniem portfela. Sytuacja patowa, to też pan Paweł postanowił dotrzeć do mediów i swoją trudną sytuację podzielił się na profilu facebookowym.
Sprawę opisałem na swoim profilu facebookowym dzięki udostępnianiu przez wiele osób, również przez różne portale. Sprawa dotarła do kilkudziesięciu tysięcy osób. To umożliwiło zapoznanie z tą sprawą między innymi z panem Rajkowskim, wicemarszałkiem województwa mazowieckiego. Również dzięki publikacji posta sprawa trafiła do Parlamentu Studentów RP.
W nadmienionej sprawie kontaktowaliśmy się z Konstantym Radziwiłłem, wojewodą mazowieckim, Adamem Struzikiem, marszałkiem województwa mazowieckiego oraz Rafałem Rajkowskim, wicemarszałkiem województwa.
Nie przypominam sobie, żeby kiedykolwiek komukolwiek przychodziło do głowy, żeby czynić z tego jakiś rodzaj dochodu i kazać płacić studentom za to, do czego są po prostu zobowiązani w ramach swojego rozwoju. A jeśli chodzi o szpital na Józefowie, to ja już tego typu sygnały słyszałem kilkakrotnie w przeszłości. I mam wrażenie, że komuś tam się coś pomyliło.
Wicemarszałek Rafał Rajkowski w rozmowie telefonicznej poinformował nas, że dochodziły do niego w przeszłości tego typu informacje i w rzeczowy sposób wyjaśnił, iż koszty finansowania odzieży ochronnej oraz badań na obecność koronawirusa w skali kilkudziesięciu studentów chcących odbyć praktyki również mocno obciążają budżet placówki. Wicemarszałek we wspomnianej sprawie polecił nam kontaktować się z władzami szpitala. Po zapoznaniu się z punktem widzenia drugiej strony śmiało można stwierdzić, że argumentacja przedstawicieli szpitala jest całkowicie logiczna.
Praktyki studenckie w Mazowieckim Szpitalu Specjalistycznym w Radomiu są bezpłatne.
O ile uczelnia podpisała stosowną umowę ze szpitalem. Wówczas to uczelnia zobowiązuje się do pokrycia kosztów praktyk swojego studenta. Za praktyki nie płacą na przykład studenci medycyny z Uniwersytetu Technologiczno-Humanistycznego w Radomiu. Jeśli jakakolwiek uczelnia chciałaby podpisać z naszym szpitalem umowę dotyczącą praktyk studenckich, to jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje.
Mimo jasnego stanowiska Mazowieckiego Szpitala Specjalistycznego w Radomiu nie udało nam się otrzymać jednoznacznej odpowiedzi, dlaczego na przykład wspomniany wcześniej szpital w Skarżysku Kamiennej nie pobiera opłat, mimo iż nie ma podpisanej umowy z Uniwersytetem Medycznym w Białymstoku. Trzeba jednak mieć na uwadze, że tak jak każde przedsiębiorstwo, taki Mazowiecki Szpital Specjalistyczny w Radomiu jako spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, poruszając się w obrębie przepisów, ma prawo do określania własnych zasad, na jakich odbywają się praktyki studenckie. W szczególnej sytuacji zagrożenia epidemicznego opłata za praktyki wzrosła, bowiem koszty wymaganej odzieży ochronnej oraz innych środków ochrony osobistej również opiewają na zdecydowanie wyższą kwotę niż miało to miejsce na przykład rok temu.
Pobieranie opłat za praktyki studenckie bez umowy między szpitalem a uczelnią stosuje wiele innych placówek medycznych, w tym również nasza. Ponadto w czasie trwającej epidemii musimy w szczególny sposób dbać o chorych i o praktykantów przebywających w naszym szpitalu. Stąd opłaty za środki ochrony osobistej dla praktykanta w ilościach dostosowanych do jednostki, w której student ma odbyć praktykę. Oczywiście ceny są zgodne z cennikiem znajdującym się na naszej stronie internetowej.
Jednocześnie postanowiliśmy przyjrzeć się, jak wygląda kwestia praktyk studenckich w Warszawie. Okazuje się, że Radom na tle stolicy nie odbiega od norm. Co prawda na stronach Centralnego Szpitala Klinicznego MSWiA oraz Szpitala Bielańskiego w Warszawie nie znaleźliśmy informacji o cenie odbycia miesięcznych praktyk, natomiast w regulaminie obu placówek możemy przeczytać, że student jest zobligowany do posiadania wymaganej odzieży ochronnej, w tym obuwia, ukończenia szkolenia BHP oraz zobowiązania się do pokrycia ewentualnych kosztów profilaktyki poekspozycyjnej. Podsumowując, praktyki można odbyć w Radomiu za darmo, gdy uczelnia jest związana ze szpitalem specjalną umową. Taką podpisał m.in. Uniwersytet Technologiczno-Humanistyczny imienia Kazimierza Pułaskiego w Radomiu. Student z Radomia praktyki może również odbyć nieodpłatnie w Białymstoku, natomiast musi liczyć się z kosztami życia w mieście, w którym notabene i tak studiuje na co dzień. Gdzie leży problem i czy w ogóle istnieje? Na to pytanie muszą odpowiedzieć sobie Państwo sami.